Hejka kochani, witam was w moim odcinku, witam was w zamku jako kaktusior i tak, będziemy się włamywać do innych domów, więc bierzemy sobie śpiwór, bomba nasza najważniejsza, usuwam dom, widzowie, i lecimy do domu, zamku. Przed chwilą nagrałam w ogóle inny odcinek Zoja i jak coś to jest Zoja, widzowie. Z Zoją nagrałam przed chwilą. Sekrety w zamku, a to jest Zoja. Jako szafa, a ja jestem kaktusem, widzowie, idziemy. Widzowie, ja muszę wziąć sobie drabinkę z ekwipuna. Wchodzimy tu i ustawiamy sobie drabinkę i czekam na Zoję. Aż ona wejdzie sobie na tą drabinkę, bo jakby no, ktoś zakluczył sobie zamek i... Dobra. I teraz tak, o, śpiwór mamy, dobra, bo ojej, ojej, ojej. Dobra. Nie wiem, widzowie, czy z... O nie, ja to źle położyłam. Widzowie, nie wiem, gdzie zaginęła Zoja. <laughs> Nie ma Zoi. Widzowie, ona już może jest w zamku, albo ją wywaliło niestety. Nie. Jest friend. Ona może już weszła do zamku. Ja jestem. Ja jestem. Ja też już jestem. Idziemy teraz. I klikamy świeczuszkę i tadam. Zoja może wybuchnąć. Ja wezmę sobie. O Boże, przepraszam was, że to było takie głośne, ale ściszymy w takim razie, jak było to dla was za głośne. No i widzowie, lecimy do kolejnego domu. I ja tylko sprawdzę, do jakiego domu możemy się w sumie włamać. Napiszę 20. 20. 20. Dom 20. I o, Zoja już się tepła do domu 20. Polecam w ogóle jej kanał. O, ma otwartą chatę, ale fajnie. Polecam właśnie kanał Zoi, Świat by Zoja, bo z nią gram. Chodź, Zoja. I szukamy sejfu. Tu jest sejf. Teraz ja wybucham. Teraz ja wybucham. Oj, o nie, Zoja mi się zaciła. Widzowie. I Zoja bierze hajs. Dobra, uciekamy, widzowie.
I teraz... O, dobra, Zoja mi dała pieniążki. Patrzcie. Money, money, money. O, ustawmy się tak. Money, money, money. Mr. Money. Dobra. I jaki teraz dom napiszę? Jaki teraz dom? Jaki teraz dom? Jaki teraz dom? No, numerek, jaki teraz dom? O, dobra, ustawmy się, no bo jakby jesteśmy kaktusami, że jak ktoś wejdzie do domu, żeby nie rozpoznał nas. Wybiorę. Ok. No i Zoja będę się właśnie tak porozumiewać. 23. Dobra, 23. 20. Nie wiem, czemu Zoja omija zamki, no. Nie mam pojęcia, ale... Zoja, chodź może tędy, okej, bo tam ktoś stoi po prostu przed drzwiami. No nie wiem, widzowie, mi się zacina. Jak mnie wywali, to po prostu padnę. Dobra. Tak, o, mają motor. O, Zoja ukradła motor, dobra, jedziemy na motorze. Dobra, Zoja wskakuje, driftujemy. Zoja. No, o, byłaś. Wskakuj. O, jest. Patrzcie, pum. Dobra, idziemy. Przepraszam, że ja tak wrzeszczę, widzowie, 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 widzowie. Ale... Przepraszam, przepraszam. Będzie ban? Będzie ban? Powiem grzecznie. Ej, czekaj, on jej nie daje bana. Dobra, widzowie. O nie, zbanował ją. Ale nie zauważył. Więc ja sobie go okradnę. I zaraz lecę na spawna do Zoi i ustawię się tym samym. Jaki? Jaki dom? O nie, widzowie, widzowie. Żeby on się do mnie nie tepnął, nie tepnął się zaraz do mnie. Dobra. Ej, bo... Ona tam z dzieckiem jest. A nie, na kiblu stanęłam.
Dobra. Może znajdę Zoję pod jakimś domem, a teraz lecę do apartamentu. 24, dobra, dom 24, 24, 24. No i jestem. I teraz tak, chodźmy sobie tyłem. Zoja, chodź tyłem. Dobra. Patrzcie, jaka fura fajna. Ej, da się ukraść? U, patrzcie, da się ukraść. O! Zoja, wsiadaj. Wysi i adaj. Wsiadaj. Przepraszam, jak popełnię jakiś błąd ortograficzny. <laughs> No ale no ja jestem jeszcze młoda dosyć, więc... Ej, Zoja, ty mi nie ta babsztyla wywalaj. Zoja ma jakiś problem z wsiadaniem. Dobra, no to nie będzie. To nie będziemy wsiadać. Chodźmy sobie tu na kamyk. Chodź. Chodź, dobra. No dobra, no to idziemy. Mamy śpiwór, ja tu udaję kaktusa sobie. Pięknie niewinna ja. Widzowie, szybko, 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 okradamy. Szybko, szybko okradamy. I ja teraz bombę. Nie. A, Zoja powinna, no dobra, no to spoko. I dajmy jej też pieniądze, bo ona mi wcześniej też dała. Dobra, widzowie i dom. Znajdźmy jakiś fajny dom. Ui, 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 ui. Dobra. 17. Piszemy 17, 17, 17. I tepnęłam się. I czekam na Zoję, która już się też tu tepnęła. I nie no, teraz po prostu bardzo dużo ludzi ma te zamki. No i już to trochę wkurza, że cały czas musimy okradać zamki, a nie jakieś inne domy. Widzowie. Widzowie. Widzowie, no tu jakaś pani chodziła, ewidentnie ktoś jest w tym domu i zrobił sobie nawet różowy dom, no. Teraz ja wybucham, bo Zoja wcześniej wybuchnęła, a Zoja bierze za to hajs, który mi na pewno da. Fajnie. Dobra. I teraz ty wybierz dom. Ty wybierz dom. Nie wiem, czemu ja tak dziwnie gadam. Nie wiem, czemu ja tak gadam, ale ty wybierz dom. O nie, widzowie, ona odpaliła broń.
Ona w ogóle jest cała różowa. Ona jest cała różowa, widzowie, widzowie. Ja mam ten hajs w ręku. I 21, no to nie wiem, czy my okradaliśmy już 21, ale jesteśmy przy 21. I on ma otwartą chatę, bo ma tutaj taką deseczkę. Tu ma niebieskie. Ej, co tutaj jakieś... No chyba dla pieska tutaj śniadanie się robiło. A tu na stole też jakieś hot dogi, hot dogi. Piszemy hot dogi, hot dogi, hot dogi. Łe, czekaj, łe, usunęli dom. Ktoś usunął dom. Łe, hot dogi. Łe, usunęli dom. Dobra, patrzcie, jak to w powietrzu wisi, bo to leżało na stole. Lecimy, widzowie, do tego domu. Ej, ej, ja nie chcę tu wsiadać, dobra. Zoja! Ty nie kradnij aut. Nie kradnij, Zoja, tych aut, dobra. Myślałam, że coś napisała. No dobra, więc widzowie, jedziemy sobie na wycieczkę. To już trwa, nasz film trwa już 11 minut, więc pa, znaczy nie, jeszcze nie pa. Niedługo po prostu skończymy film i Zoja próbuje się łamać, ale ja już. No cóż, widzowie, razem z... O, dobra, oj, oj, widzowie, my tu utknęliśmy, nie. Widzowie, musimy teraz... O, Zoja, metoda drabiny. O, chodź. O nie, widzowie, ktoś tu jest, nie. Widzowie, przecież ktoś tu jest, więc ewidentnie musimy to zrobić. Nie wiedziałam, że to przestawiłam. Przepraszam. Dobra, nie wiem, ja chyba to wolę mieć... Ja... Co? Co y? Co y? Czekaj. Co y? Co y? Bo ja nie wiem, o co chodzi, Zoi. Co y? Nie. O nie rozumiem cię. Nie rozumiem cię. Patrz. Ok. Widzowie, patrzymy, co robią. No widzowie, tu nikogo nie ma. Już poszli. Aha, dobra. Nieważne, co robili, ale tu mamy safe. Dobra. A Zoja teraz wybucha bombę, tak? O!
Widzowie, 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 widzowie. Zoja dostała chyba bana. O nie, dobra, idzie, idzie, idzie tu, do łazienki, do łazienki, do łazienki, do łazienki. Do łazienki, do łazienki, dobra, tu. Widzowie. Uff. Uff. Poszła, dobra. Poszła. Poszła. Oj! Widzowie, jednak nie poszła. <laughs> Nie, widzowie. Widzowie. Kaktus i szafka latają po domach, dobra. Szybko, szybko, ja to wybucham. Wybucham to, Zoja, szybko, szybko, szybko. Dobra, szybko, bierz hajs. Jest, dobra, dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy, Zoja, Zoja, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, daj mi, daj, o nie, ona ją wzięła. Daj mi hajs. Hajs napisałam, dobra, hajs. Poprawmy się, hajs. No, nie wiem, na telefonie się ciężko. Dobra, widzowie, a więc to koniec odcinka z... No, z filmiku i patrzcie, ja wam coś napiszę fajnego. O, napisałam wam subuj kanał mój i Zoi. Mój i Zoi. Mój i Zoi. Tak, mój i Zoi. I koniec, tak, koniec. Więc pa!